Pierwsza cukrownia w Polsce powstała w tysiąc osiemset pierwszym roku, co oznacza, że plantacje buraka cukrowego mają w Polsce już tradycję ponad dwieście lat.
W Polsce burak cukrowy jest bardzo ważną rośliną przemysłową. W tym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym trzecim, była uprawiana na powierzchni ponad dwieście sześćdziesiąt tysięcy hektarów.
Aby uzyskać wysoki plon buraka cukrowego, musimy pomyśleć nie tylko o tradycji, ale również o innowacyjnych, nowoczesnych rozwiązaniach, jakie gwarantuje program Idę po Rekord.
Jesteśmy w Wielkopolsce, w miejscowości Łagwy, w powiecie nowotomyskim. Tutaj dzisiaj będziemy relacjonować Wam zbiór buraków cukrowych uprawianych w technologii Idę po Rekord.
Jak wiemy, burak cukrowy to nie jest łatwa w uprawie roślina. Jest wymagająca pod kątem agrotechniki i stanowiska. Co na temat stanowiska możesz powiedzieć, e, na tym polu?
No, żeby uzyskiwać wysokie plony, no musi być ono odpowiednio przygotowane, czyli uregulowany odczyn gleby, gleba o odpowiedniej strukturze, zasobna w składniki pokarmowe, no i wtedy możemy się spodziewać wysokich plonów.
Zobaczmy, jak wysokie będą w tym roku. Warunki w roku dwudziestym trzecim nie były łatwe. E, Jak chroniona była plantacja objęta technologią Idę po Rekord?
No tutaj ta plantacja była chroniona naszymi preparatami do zwalczania chwastów. Tak, tutaj jako Inwygo dysponujemy no, większością substancji, które stosujemy w buraku. No i ze względu na to, że w tym roku warunki wilgotnościowe były trudne, warto było też dodać do tego adiuwanty doglebowe, tak żeby te substancje mogły właściwie działać. E, tutaj no, wiadomo, jak widać, plantacja jest czysta i wolna od chwastów.
Presja jakiej choroby była największym problemem w tym roku?
No oczywiście w buraku największe szkody, jeśli chodzi o choroby, powoduje chwościk i on co roku się pojawia. Oczywiście z różną dynamiką, aczkolwiek tutaj trzeba właściwie podejść do ochrony i od samego początku stosować szeroką paletę produktów, tak?
Czyli jak go zwalczać? Nie jednym zabiegiem, tylko kilkoma?
Dokładnie. Kilkoma, no i tutaj stosujemy kilka substancji, a takim jakby flagowym produktem, na którym opieramy całą technologię ochrony przeciwko chorobom w buraku, no to jest kier, tak? Trzy substancje aktywne, różne mechanizmy działania, działanie zapobiegawcze i interwencyjne, także idealnie się wpasowuje w tą technologię.
Zobaczmy zatem, jakie efekty przyniosła ochrona i jaki plon zdobędziemy w powiecie nowotomyskim.
Z nami Przemysław Galas, właściciel gospodarstwa, w którym zbieraliśmy buraki uprawiane w technologii Idę po Rekord. Przemku, czy wynik, który uzyskaliśmy, jest zadowalający? Czy miałeś wcześniej takie plony?
Nie, jeszcze takich plonów nie miałem. Jestem bardzo zadowolony ze, z tego wyniku. Do tego czasu to był mój największy plon.
Jeszcze raz gratulujemy uzyskanego wyniku.
Dziękuję ślicznie.